Cześć, witam Was serdecznie w sobotni poranek. Dzisiaj jest Wielka Sobota. Jesteście na pewno w ferworze przygotowań. Ja również już robię żurek, już ugotowałam kiełbaskę. Ale słuchajcie, miałam tu mały problem. Chciałam zrobić święconkę i nie miałam wszystkich akcesoriów. I mam dla Was tutaj takie pocieszenie. Jeżeli jesteście w jakimś drugim swoim miejscu zamieszkania, na przykład w swoim domku w górach, czy w jakimś innym miejscu, gdzie przebywacie, różni ludzie przebywają w różnych miejscach, czasami w dwóch, w trzech miejscach, w zależności od tego, jak sytuacja ich do tego zmusza i muszą być raz w jednym, raz w drugim. I jesteście w tym miejscu u siebie, gdzie nie macie na przykład właśnie tych wszystkich akcesoriów, czyli nie macie koszyczka. Okazuje się raptem, o wow, wzięliśmy wszystko do naszego domku w górach, a nie wzięliśmy koszyczka. Albo na przykład jesteście gdzieś, ten cały wirus złapał was w innym miejscu, na przykład mam znajomych, którzy mieszkają i w Polsce, i za granicą, i tam przebywają też po kilka, czasami po pół roku nawet. A też w danej chwili nie mają właśnie takich różnych akcesoriów do przygotowania świąt, dlatego że święta spędzają w innym swoim miejscu. I jeżeli tak się stanie, to się nie martwcie. Ja właśnie nie mam koszyczka. Nie miałam koszyczka, nie miałam tej zieleninki, miałam bardzo mało akcesoriów do przygotowania święconki i sobie poradziłam. Zrobiłam sobie, słuchajcie, mini święconkę, śliczną mini święconkę, z której jestem bardzo zadowolona. Mam tam w tej święconce jedno jajeczko, mam kiełbaskę, mam chlebek i mam sól. I przepraszam, jeżeli trzęsie się obraz, ale nie mam jeszcze tego wysięgnika. Miałam mieć, miałam obiecany, ale jakoś na obiecankach <laughs> się skończyły obiecanki, cacanki. I ja zrobiłam sobie taką mini święconkę. Zaraz Wam tą święconkę pokażę. I nie wiem, czy wiecie, ale nie możemy poświęcić, znaczy to, że nie możemy poświęcić iść do kościoła, to wiecie, ale nie wiem, czy wiecie, że święconkę może poświęcić członek rodziny, najstarszy członek rodziny lub taki albo senior, albo głowa rodziny. Wypowiada te słowa, które wypowiada ksiądz, że święci te dary i święconka jest prawnie poświęcona, tak jakby była poświęcona przez księdza. Tak wypowiadali się księża i to jest już ustalone.
I możecie sami poświęcić swoją święconkę, czyli głowa rodziny, mężczyzna najlepiej święci właśnie tą święconkę. I no już mi ręce drżą, zaraz muszę szybciutko Wam pokazać święconkę, bo będzie się trząsł obraz. I święconka będzie poświęcona. Także poczekajcie, tylko ja mam teraz tak ustawiony obraz, że widzę siebie i bo mam telefon przed sobą, żeby dobrze nakierować, to poczekajcie, zaraz tam zjadę niżej. O, pokażę Wam, jaką mam bluzeczkę jeszcze, proszę. Oto jest moja bluzeczka. Mam bluzeczkę w brylanty. Ubrałam się dzisiaj do Was w bluzeczce w brylanty. I mam tutaj różne, oczywiście <laughs> wiadomo jakie brylanty. To są moje brylanty, proszę bardzo. Jest rubin, jest rubin, jest tutaj szafir, jest szmaragd. Tutaj mamy ten biały, to jest brylant. I tu znowu mamy szafir i rubin. I czarny. Nie wiem właśnie jaki czarny kamień, jaki to jest kamień. Nie wiem, czy wy byście mogli mi odpowiedzieć, jaki to jest kamień właśnie czarny, bo biały to jest brylant, a czarny właśnie nie wiem, mam tu czarny, mam czerwony rubin, mam jeszcze taki, nie wiem co to jest, tu mam taki też fajny, z takim połyskami, takim brokatem. Tutaj mam kilka, rubin, szafir i jeszcze brylant i jeszcze ten czarny, nie wiem jaki to jest. O, proszę. Oto jest moja bluzeczka. I słuchajcie, teraz się przekręcę i pokażę Wam moją święconkę. Proszę bardzo. Nie wiem, jak mam teraz ustawić. Patrzę, podglądam, podglądam i proszę. Jest kiełbaska, jest jajko, jest pisanka. Zrobiłam pisankę i chlebek i sól. I to jest moja święconka. No, także <clears throat> taką ja mam święconkę. Proszę się z niej nie śmiać, bo jest taka bardzo skromna, ale jest i będzie poświęcone jajeczko i potem będziemy spożywać wszystkie pokarmy. Połączę się jeszcze z Wami później Na drugi dzień, jutro, czyli w pierwszy dzień świąt. Mnie będzie bardzo miło, bo ja bym mogła tutaj z wami rozmawiać i rozmawiać i rozmawiać. I jeżeli wy również macie jakąś przyjemność z słuchania mnie, <laughs> chociaż nie zawsze mam coś bardzo ważnego i istotnego do powiedzenia. Dzisiaj to tylko tak powiedziałabym, tak rodzinnie, tak przyjaźnie, tak świątecznie po prostu. Jeszcze raz życzę Wam wszystkiego najlepszego, zdrowia, żebyście w spokoju i w miłości, i w szczęściu ten dzień spędzili. No i jutro pierwszy dzień świąt, będzie cudnie. Ja kocham święta, myślę, że Wy również. Pozdrawiam Was serdecznie. Pa!